Witamy Was serdecznie. Ja mam na imię Iza.
Mam na imię Anna.
Znajdujemy się w Starym Ratuszu, który dawniej był siedzibą władz miejskich. Obecnie znajduje się tutaj Muzeum Sztuki Mieszczańskiej, który jest jednym z oddziałów Muzeum Miejskiego Wrocławia. W ramach Nocy Muzeów zapraszamy Was na wirtualny spacer, w trakcie którego zaprezentujemy wizerunki różnych zwierząt, które zdobią wnętrze ratusza. Dawniej przypisywano zwierzętom cechy charakterystyczne dla ludzi. Uważano wręcz, że niektóre z nich posiadają niezwykłą moc i prawdopodobnie dlatego ludzie chętnie otaczali się ich wizerunkami. Myślę, że już najwyższy czas na rozpoczęcie poszukiwań ratuszowych zwierząt i wyjaśnienie, jakie cechy reprezentują. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Znajdujemy się w Izbie Rady Miejskiej i tutaj mamy takie piękne, ozdobne przejście do kolejnej sali. To przejście takie przejście ozdobne, bogate w rzeźby i płaskorzeźby nazywamy portalem. I zwróćcie uwagę, że wśród zarośli wyłania się głowa byka. Po drugiej stronie jest jego brat bliźniak.
Powtarza się on po obu stronach.
Byk jest symbolem odwagi, siły, zdrowia. Dlatego też często, Aniu, mówimy o kimś, jak jest byk.
Zdrowy jak byk.
Dokładnie. Moi kochani, a po drugiej stronie tej sali możemy zobaczyć już historyczne malowidło, które ma ponad 500 lat, a na nim uwieczniona jest sowa, której towarzyszą dwa małe ptaszki. Sowa jest symbolem mądrości i intuicji. Dzięki swoim dużym oczom i też posiada zdolność widzenia nocą, uosabia
Zdolność widzenia nocą i dostrzegania tego, czego inni nie widzą.
i
I dlatego jest takie powiedzenie znane: mądry jak sowa albo sowa mądra głowa. Na pewno to znacie. Chodźmy do kolejnej sali.
W kancelarii pisarza na czterech krzesłach drewniano-wiklinowych przycupnęły cztery pawie. Zwróćcie tutaj uwagę na te małe pawie. Paw symbolizuje godność, dostojność, ale uwaga, ten paw ma również cechy, jest synonimem negatywnych cech, bo paw symbolizuje próżność, pychę i cóż jeszcze, Aniu?
Dostojność. Piękno to nie wszystko.
Słuchajcie, ale nasze cztery pawie mają tutaj towarzystwo w postaci czterech lwów.
Towarzystwo.
Zwróćcie uwagę, te lwy tutaj przyozdabiają te zabytkowe krzesła, tworzą element oparcia. Stoją na dwóch tylnych łapach. Lwy symbolizują odwagę, siłę i męstwo. Często mówimy o kimś, że jest silny jak lew, bądź odważny jak lew.
Krzesła są pięknie, artystycznie rzeźbione w drewnie. To trzeba właśnie podkreślić. Zarówno jak te z pawiem. Chodźmy więc dalej w poszukiwaniu zwierząt. Iza, teraz pokażmy dzieciom to, co jest na półpiętrze, bo tego nie możemy pominąć.
No nie możemy. Ja myślę, że dzieci w ogóle świetnie znają ten symbol.
No, myślę, że tak.
Słuchajcie, znajdujemy się już na klatce schodowej i tutaj nad lustrem jest wrocławski symbol, dobrze Wam znany, to nasz herb. I moi drodzy, na naszym herbie przedstawione są dwa zwierzęta. Lew, który Wam już jest dobrze znany, symbolizuje odwagę i siłę, ale lew również jest symbolem władzy królewskiej, bo lew jest zwierzęciem, jest królem wśród wszystkich zwierząt lądowych, dlatego w dawnych czasach królowie czy to książęta bardzo chcieli mieć w swoim herbie wizerunek tego zwierzaka.
Dzieci na pewno dobrze skojarzą postać lwa z koroną, ponieważ to się tylko symbolizuje królestwo, a takie królestwo w bajce to przedstawia nam postać król lew.
Fantastyczna bajka, jedna z moich ulubionych, ale chciałabym, żebyśmy tutaj na chwilę jeszcze pozostali, bo obok lwa mamy kolejne królewskie zwierzę, które symbolizuje władzę, to jest orzeł. Orzeł jako król przestworzy jest takim synonimem też władzy i dawniej władcy również bardzo zabiegali o to, żeby tego zwierzaka mieć w swoim herbie. Ja myślę, Aniu, że my, wrocławianie, czy to duzi, czy mali, możemy być dumni, że w naszym herbie mamy dwa królewskie zwierzęta, lwa i orła.
Ja jestem bardzo dumna z naszego symbolu.
Ja też.
Ale już doszliśmy do największej sali ratusza, zwanej Wielką, gdzie znajduje się największa kolekcja różnych wizerunków zwierząt. Spośród kilkudziesięciu tych wizerunków zobaczmy na sklepieniu, na zworniku sylwetkę wielbłąda. Egzotyczne zwierzę symbolizuje przetrwanie, umiarkowanie. Ludzie, którzy korzystali z tych zwierząt właśnie w trudnych warunkach atmosferycznych, dzięki tym zwierzętom wierzyli, że przetrwają trudy podróży przez pustynię, ponieważ to zwierzę właśnie doskonale dostosowało się do owych warunków i ta nadzieja przetrwania była dla ludzi bardzo istotną sprawą.
Aniu, o, teraz musimy pokazać zwierzę, które co rano pieje.
To oczywiście kogut, od wielu wieków znany ludziom, który zapowiada nadejście poranka, który symbolizuje również w chrześcijaństwie zwycięstwa dnia nad nocą. Również on zapowiada i zachęca pierwszym kurantem do pierwszej porannej modlitwy, <clears throat> dziękując Bogu za nadejście kolejnego dnia. Ale niedaleko.
Teraz musimy pokazać dwa pieski, które są tutaj.
O tak, bardzo chętnie dzieci lubią psy. Zresztą my mamy też psy, kto by nie lubiał. Aczkolwiek tu na tak zwanym wsporniku pięknie wyrzeźbione dwa psy. Trudno powiedzieć, jaka to jest rasa, może buldog, może inny, może dzieci odgadną. Pies symbolizuje od zawsze wierność, przyjaźń, przywiązanie, również służność człowiekowi. Służył zresztą od wiek wieków w codziennych trudach życia. I sprawdza się pies i psa przyjaźń po dzień dzisiejszy. My możemy to potwierdzić. Właściciele, właścicielki psów. Chodźmy, odbijemy troszeczkę na bok do
Na chwileczkę opuścimy salę wielką, kochani, ale jeszcze do niej wrócimy, ponieważ tutaj, przy tym głównym, jedynym filarze, też mamy ukryte zwierzaki. Teraz Ania Wam pokaże, kogóż tu możemy znaleźć wśród tych zarośli.
winoroślach, w tym wieńcu winorośli ukryły się małe zwierzaczki. Mamy głowę małpy, A także gdzieś tutaj w pobliżu, Iza, znajdziesz?
No jest piesek, o którym już jest, mały psiaczek, jakiś szczeniaczek.
Głowa pieska małego, chyba szczeniaczka.
Ale słuchajcie, głównym bohaterem tego filara to jest
I mały niedźwiadek.
w całej swej okazałości.
Niedźwiedź zawsze budził podziw i respekt wśród dorosłych, dawniej rycerzy, książąt czy królów, którzy niedźwiedź był częstym celem polowań. Mieć trofeum niedźwiedzia to była sprawa ważna, no i duma mogła człowieka rozpierać, ale także symbol, niedźwiedź, jaki symbolizuje odwagę, potęgę, ale również władzę. Władzę i przede wszystkim siłę. Te cechy powodują właśnie, żeby człowiek, mężczyzna mógł spotkać się z oko w oko z takim potężnym zwierzęciem i stawić mu czoła.
Aniu, a czy możemy jeszcze na chwilę przedstawić zwierzaczka, o którym już mówiliśmy, ale słuchajcie, tu mamy takie małe lwiątko, którego nie możemy pominąć.
O, bardzo często pomijane, malutki lew, który ukrył się pod półką, na której kiedyś stała misa ze święconą wodą, bo musicie wiedzieć, że w tej sali kiedyś była kaplica, przy oknie stał ołtarz, więc święcona woda jakby była tym nieodzownym elementem religijnym. I lew w tym przypadku jako symbol chrześcijański symbolizował światło i słońce, ale przede wszystkim zmartwychwstanie Chrystusa. Ale pokażmy jeszcze inne zwierzęta, bo najwięcej właśnie jest ich w sąsiedniej wielkiej sali.
Kochani, więc ponownie wracamy do tej największej sali wielkiej, aby pokazać kolejne zwierzęta zamieszkujące tutaj to sklepienie.
Chodźmy. W kolejnej nawie mamy przy sklepieniu po lewej stronie wizerunek koniowatych. Jest to postać fantastyczna, bajkowa, jednorożec. Aczkolwiek dawni ludzie wierzyli w istnienie i moc jednorożca, który symbolizował kryształową, olbrzymią moc czynienia dobra. Właśnie swoim rogiem symbolizował również prawdomówność, czystość. Często właśnie w symbolice chrześcijańskiej był uosobieniem samego Chrystusa.
Ale poniżej, popatrz, Iza, jaki piękny herb z koroną.
Dokładnie, tutaj mamy królewski herb i na nim, słuchajcie, już pojawiają się cztery zwierzęta. Lew, który Wam już jest znany, orzeł, mamy też tu byka, ale w samym centrum mamy czarnego jak smoła kruk. Kruk, który jest symbolem inteligencji, wierności, ale słuchajcie, niestety również jest symbolem takich negatywnych cech, jak
Przede wszystkim on zwiastował przede wszystkim, tak, kiedy się pojawiał w pobliżu, ludzie bali się, że zaraz jakieś nieszczęście i lub choroba przybędzie.
ja, Aniu, myślę, że on zwiastował nieszczęście i chorobę.
Ale tu zaraz w pobliżu, w największym oknie całego ratusza,
I choć mało sympatyczne są to zwierzaki, ze względu na, zwróćcie uwagę na ich wykrzywione pyski,
tak, na balustradzie stoją, patrząc na siebie złowrogo, dwie małpy, choć trochę może przypominają psy.
ale zdecydowanie są to małpy.
Są to zdecydowanie takie małpy maszkary, prezentujące bardzo negatywne cechy, które niestety czasami człowiek też posiada i ukrywa się pod takimi cechami. Natomiast patrząc złowrogo na siebie, uosabiają złośliwość,
Głupotę i taką nienawiść.
głupotę, nienawiść, wrogość do siebie przede wszystkim. No, zdarzało się w historii ludzkości ta wrogość, dzień przez którą tyle nieszczęść ludzkich spotkało.
Ale my już, Aniu, o tym nie mówmy, tylko idźmy dalej i pokażmy kolejne fantastyczne zwierzę.
Tak, no, bo tutaj zaczyna się, ponieważ mamy nie tylko udomowione i dzikie zwierzęta, ale mamy również baśniowe, mityczne i takim przykładem jest gryf. Gryf jako hybryda, stworzenie dwugatunkowe, pół orła, pół lwa, który symbolizuje siłę, potęgę, wytrwałość. Bardzo chętnie wykorzystywany symbol przez rycerzy, którzy na swoich zbrojach i tarczach ten wizerunek umieszczali, by w czasie walki przestraszyć wroga swoją gotowością do walki, swoją odwagą właśnie i siłą. To była taka polityczna zagrywka, która często dobrze skutkowała. Ale to nie jedyna mityczna istota, bowiem
I fantastyczna, tak? Idąc dalej tym tropem, słuchajcie, tutaj
mamy przy oknie również
Dwa piękne witraże ukazujące herby.
Herby miast Dolnego Śląska, to trzeba zaznaczyć, które przedstawiają wizerunki smoków. Pierwszy z nich, smok, który przedstawia cechy negatywne, ponieważ jest uosobieniem zła, wręcz uosobieniem szatana. Jest to herb miasta Dolnego Śląska Milicza, na którym jest sylwetka świętego Jerzego w zbroi rycerskiej, który walczy ze smokiem, pokonuje właśnie owego smoka, uosobienie szatana. Taki właśnie ma to wydźwięk. Natomiast zaraz obok herb Żmigrodu, dawniej nazwa Żmigrodu Smocza Góra, stąd sylwetka owego smoka przedstawiana w pozytywnym znaczeniu, bowiem on symbolizuje wiedzę, mądrość, ale również dobrą służbę, który tutaj pełni przy wieży obronnej właśnie miasta Żmigrodu, więc jest znakomitym, doskonałym stróżem owego miasta.
Także widzicie, w ratuszu mamy dobrego smoka, ale i złego.
Pokażmy jeszcze dzieciom to wielkie sklepienie.
Słuchajcie, właśnie, tu mamy takie sklepienie, na którym ukazane są herby. Wy znacie herb naszego miasta Wrocławia, ale tutaj mamy herby urzędników miejskich, którzy tutaj dawniej pracowali i oni mieli swoje takie rodowe herby. I zwróćcie uwagę, na tych herbach też możemy odszukać różne zwierzęta, jak ryby, jednorożec już się też pojawia, psy,
I wszechobecny orzeł i gryf.
lew, orzeł i gryf, dokładnie.
Podejdźmy tu.
Aniu, właśnie, ja myślę, że
Ciekawe, czy dzieci to zauważą.
słuchajcie, tu mamy taki niesamowity zabytek w postaci kraty. Ta krata kiedyś mieściła się w piwnicy świdnickiej, była takim bramą zabezpieczającą wejście do tej piwnicy.
Bramą zabezpieczającą.
I tutaj chciałam, żebyście zwrócili uwagę na postać tego starca z laską. Jest to wizerunek wędrownego aktora. Taki aktor wędrował od miejscowości do miejscowości i jego zadaniem polegało na tym, że miał rozbawiać ludzi różnymi sztuczkami, pokazami. Często takim wędrowcom, aktorom wędrownym towarzyszyły zwierzęta. I nasz aktor wędrowny Również posiada towarzyszkę. Tutaj, słuchajcie, już z kieszeni jego wystaje mała figlarna małpka. Ja, Aniu, wiem, że my przed chwilą mówiłyśmy o małpach w takim negatywnym znaczeniu, ale ta małpka symbolizuje same...
Pozytywne cechy, trzeba to podkreślić.
Oczywiście, ona nam się kojarzy z zabawą, z takim beztroskim życiem.
Dobrym humorem.
Oczywiście.
No i zabawą, przede wszystkim zabawa i radość. To, co dzieci lubią najbardziej.
Najbardziej.
Iza, to chyba już wszystko na dzisiaj.
No moi kochani, my niestety już musimy kończyć nasz spacer, ale nie dlatego, że w naszym ratuszu już nie ma więcej zwierzaków, bo jest ich dużo, dużo więcej. Dlatego już teraz zapraszamy Was tutaj wraz z rodzicami i opiekunami do wizyty w naszym ratuszu i do dalszych poszukiwań już samodzielnie naszych zwierząt tutaj w naszym ratuszu.
Bardzo Was serdecznie zapraszamy, już na Was czekamy i nie możemy się doczekać Waszej wizyty tutaj. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!